Stanu wojennego na ławie oskarżonych zasiadają m.in. Wojciech Jaruzelski, Stanisław Kania i Czesław Kiszczak. Ten ostatni nie stawił się na rozprawie, tłumacząc nieobecność wizytą u lekarza. Prokurator zdecydował się postawić im zarzut udziału w związku przestępczym o charakterze zbrojnym. Czy po 19 latach dowiemy się jeszcze, czy i kto jest odpowiedzialny za stan wojenny? O tym Piotr Michalak.
Już nie dni, lecz godziny przybliżają ogólnonarodową katastrofę.
Na osądzenie autorów politycznej katastrofy z 13 grudnia czekamy jednak nie dni i godziny, a długie lata.
Oskarżam Wojciecha Jaruzelskiego.
Dokładnie 19 lat po obaleniu komunizmu. Na ławie oskarżonych m.in. członkowie Wojskowej Rady Ocalenia Narodowego, choć w akcie oskarżenia nazywa się ich zupełnie inaczej.
Dopuścił się zbrodni komunistycznej polegającej na kierowaniu zorganizowanym związkiem przestępczym.
To oznacza, że oskarżeni, m.in. Wojciech Jaruzelski, Czesław Kiszczak i Stanisław Kania, będą sądzeni jak przestępcze gangi, choćby łódzka ośmiornica.
Czy musiało do tego dojść?
Główny autor stanu wojennego nie chciał tego komentować. Ma to zrobić podczas kolejnej rozprawy.
Będzie odpowiedź na pańskie pytanie i wiele innych.
Swoją odpowiedź ma już natomiast były pierwszy sekretarz PZPR Stanisław Kania.
Oczywiście jest to bezpodstawne. Jest to konstrukcja, jak nazwałem kiedyś, wirtualna.
Karnista Piotr Kruszyński nazywa ją odważną, choć rozumie, że tylko w ten sposób udało się oskarżyć generała i innych o zbrodnię komunistyczną, tak jak najsłynniejszego amerykańskiego gangstera skazano za podatki.
Ja rozumiem, że nie było po prostu innego wyjścia. No myślę, że przykład Al Capone jest przykładem prostym.
Politycy lewicy na akcie oskarżenia nie zostawiają suchej nitki.
Że stare pojęcie kretynizm prawniczy.
Zapomnieli jednak, że to ich głosy uniemożliwiły 12 lat temu postawienie Wojciecha Jaruzelskiego przed Trybunałem Stanu, a to, zdaniem historyków, byłoby najlepsze gremium do politycznej oceny stanu wojennego.
To stało się niemożliwe, pozostało nieosądzenie tego i myślę, że wtedy bardzo wielu ludzi w Polsce miałoby powody mieć pretensje do swojego własnego państwa, że tego procesu nie było.
Wśród nich są i ci, którzy stan wojenny znają z opowieści rodziców, a dziś stali przed warszawskim sądem. I ci, którzy 13 grudnia trafili za kraty. Marian Dźwiniel, poznański poeta, internowany tak jak 10 tysięcy innych działaczy Solidarności.
Ludzie 13 grudnia.
Dziś, jak mówi, nie pała chęcią zemsty, choć jest w nim poczucie straconej szansy.
Ten proces powinien był się odbyć kilkanaście lat temu.
Rozpoczął się dopiero dziś, choć i tak wielu nie wierzyło, że w ogóle do niego dojdzie. Sprawiedliwość pewnie nie lubi, ale musi chodzić różnymi drogami. Kiedyś zamknięto przed nią wszystkie drzwi. Dobrze, że dziś uchylono choć furtkę. Piotr Michalak, Wydarzenia.